Jo, siemanko, z tej strony Kacper, Kacper, niestety my jesteśmy biedakami w Brookhaven, no stało się tak, o, wywalili mnie z pracy i wszystko. Mieszkam w takim oto pięknym domku, no nie aż taki fajny. No i no. I tutaj jakby mamy nasze auto, które jeszcze zostało mi w moim ostatnim, nie wiem, w którymś tam dniu. Chodźmy sobie na miasto trochę pozwiedzać i no. Chodźmy coś w ogóle kupić, a ja zapomniałem, nie, ja jestem tak biedny, że jakby no nie stać mnie za drogie, na jakieś drogie rzeczy. Dobra. Może coś ukradniemy. Może, kurczę, mi się chce też jedzonko. Dobra, uciekamy, szybko, uciekamy! Uciekamy! Nie, włączył się alarm, ja uciekam. O Boże, dobra. Tutaj na spokojnie możemy stanąć. O dobra, Jezus. W końcu coś mogę zjeść. Tak nikogo nie było. I może pojedźmy już do domu. Trochę zimno. Weźmy sobie śpiwór, bo chyba w domu jest śpiwór, więc... No i taki, no jakby, że... No jedziemy, no nie chce mi się dać więcej na godzinę, bo tylko na tym takim możemy jechać. Możemy w ogóle jeszcze ogarnąć jakieś w ogóle pieniążki, nie wiem, coś pożebrać, ale nas możemy pożebrać gdzieś na jakiejś tutaj, nie? No dobra, przyjechaliśmy. Dobra. <clears throat> Ale dobry jeszcze. Uff, dobra, chodźmy spać. Ach. <laughs> Co jest? Tylko czy mi się nie chce w ogóle spać, mi się nie chce. Zjedzmy se. Nie, musimy chyba gdzieś jechać, bo musimy coś zarobić. Weźmy... Czekaj, uwaga, ogarniemy gitarkę. Jakąś. Wyczaruję w ogóle jakby tego, wyczaruję tutaj, znaczy, dobra. O, dużo jedzenia, mam trochę zepsute, ono jest, Jezu, ono wszystko jest całe zepsute, chociaż picie. I widzowie, możemy jeszcze w ogóle kupić, czekaj, mamy chyba gitarę? Nie wiem, bo gitara, która w ogóle chyba gra. Tylko coś jakby nie widziałem. Wow, co się stało w ogóle? Nagle magia. Dobra, widzowie, idziemy pośpiewać przed rynkiem i no...
No, jakby to będzie takie głupie, ale... Bo mamy jeszcze starego grata mojego. Taki Volkswagen. Ale dobra, tutaj napiszemy się... Jeśli ktoś by chciał dorozmawiać w ogóle mnie, no to łapka w górę, subskrypcja. No to będzie takie coś, że może kogoś dodam. Bo nie, dobra, poczekajmy się, światło odpalmy. Jedziemy, no. Jedziemy. Ech. Może ktoś da jakąś pieniążki. No, będę niestety tutaj musiał siedzieć, ale... No, siedzimy tutaj, no i tak trochę bez sensu, że nie mamy pieniążków. No i niestety. Musimy jakoś coś ogarnąć, bo... No, niestety, no nie dostaniemy żadnych chyba pieniążków. Może się coś nam da, to będzie fajnie, ale no niestety nikogo tutaj nie ma i... O, ktoś idzie. Dzień dobry, może pani dać mi jakąś kasę? Proszę, niech pani da mi kasę. Okej, pani chce mnie wziąć? Co pani robi? Halo? Proszę panią, co pani robi? Proszę panią. Okej, ej, co się dzieje? Widzowie. Co ty robisz? No, co ty robisz? Nie bierz mnie na barana. No co ty robisz, no? Weź, no przestań. Ja pierdzielę, gdzie ona mnie prowadzi? Kto to No, co chcesz? I'm noobs. Ja pierdzielę. Nie no, ja odbiło je ostatnio. To już wszystko w ogóle jakby, że to się czaruje. Ale nic z tego. Spełnimy naszego grata. Jedziemy. Ach. Dobra, jedziemy. O Jezu! Koło odpadają! No i grata zepsuł nam się grat, no niestety. Trzeba to ma być koło, ale no nie mam pieniędzy, no kuźwa. Może coś trzeba ukradnąć. Choć mam hantelki małe. Tylko jednego przepakujmy se. Może podniesiemy ten samochód. Albo nie wiem, dobra. Ja pierdzielę, to sobie piechotę do domu. <laughs> Nie. Teraz będę musiał młotkiem się tutaj dzielić. Może gdzieś się zatrudnię. Ech, no bo mam tylko 5 dolarków, a nic na to nie kupię w ogóle.
Ech, może coś znajdę, ale no kurczę, no ciężko. Trzeba będzie naprawić mój zlew, bo w ogóle zepsuł się całkiem. Dobra, naprawiamy. O kuźwa, dobra, wybuchło, no to nie będę. Nie wiem, no. Dobra, wykąpmy się. O Jezus Maria, no trudno. Zawsze tak się kąpię, widzowie. O, dobra, już. Wykąpiony. Widzowie, ogólnie to chodźmy w ogóle pozwiedzieć trochę. Znaczy, weźmy mojego, no jedny z najlepszych, no może napadniemy na kogoś. I no, dobra, będziemy mieć jeszcze tego, bo ogarnę tutaj rzeczy. I będziemy mieć jeszcze parę razy, bo raz zwinąłem. Policjantowi właśnie zwinąłem. Nie widział w ogóle. Kurczę, dobra, zjem te ciastko. O Jezu, ale dobre. Więc to było surowe. Więc no. Załóżmy maskę. Maskę załóżmy. I no trzeba będzie jakaś normalne maska. Nie. O, to będzie dobra. I trzeba będzie... Nie, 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 nie to. Może. Tego auta nie mam, bo to jest za $1 000 000, a auto nie mogę tym jeździć. Musimy wziąć mojego grata. Weźmy se to. Teraz w ogóle nic. Napiszemy. Jedziemy. No i widzowie, no jeszcze tak. Dopiero 68 minut, no to jeszcze dobra. Podjedźmy sobie pod dom, pod coś. Może jakby... A dobra, auto możemy sprawdzić, a tam w ogóle coś się dzieje. Dobra, musimy kogoś obrabować, bo ja potrzebuję jeszcze bombę. Mam ze sobą. A może na bank? Dobra, na bank! Szybko na bank, na bank, na bank, na bank, na bank. Dobra, na bank jedziemy. Czerwone. Zatrzymajmy się. Bo, o, jest. Jedziemy. <laughs> Okej. Trzeba teraz tak o. Jak zawsze. No i tak ja robię w ramach. Ojej, karty. Dobra. Uciekam! Nikt mnie nie widział, bo maska była. Uciekam! Okej, dobra, szybko. Skręcamy. Jedziemy. O nie, koło odpadło, ja pierdzielę. Dobra, damy radę.
Au! Jeszcze tylne, naprawdę kolejne. Dobra. Walić auto na razie. Szybko. Do domu. Mamy 1,5 miliona, widzowie. Mamy ponad 5 milionów. Mamy 5 milionów. Widzowie, udało nam się. Dobra. Możemy teraz się przebrać. W końcu możemy pojechać do sklepu. No, tylko z wyjątkiem małego. I widzimy się za jakieś chwilę. Znaczy ogólnie pojedziemy do naszego takiego sklepu mini. Sklepu. Boże, jeszcze czarny kolor, jaki to wygląda brzydko. Biały by pasował, ale no dobra, trudno, jedziemy takim małym mini kuperkiem. Może jakbyśmy łączyli tak na stówkę. Za szybko! Jezus Maria! Ła! O nie, chyba przegrzałem silnik. No nie wiem, chyba może dojedziemy na w ogóle nie do mechanika, tylko do Rockstara. Będziemy się tak jechać. To jest tam pedał gaz. O, hamuję! Ja pierdzielę, hamuję to. Dużo to jest kawa, to jest tylko na kawę zajadę. Tylko skąd... O ja pierdzielę! Dobra. Okej. Wow, ale fajny! W końcu będę mógł se... Wow! Patrzcie na to, widzowie, jakie ma fajne spodenki. KFC nie chce. O, widzowie, patrzcie, jak fajnie wyglądamy teraz. O, w ogóle mamy tam jeszcze tą kasę, więc pojedźmy se... Kupić jakieś picie. Znaczy nie. Coś, jakieś nowe auto. Kupimy se. No to widzowie, jedziemy kupić nowe auto. Trudno, walę, ten silnik już się spalił. Faktycznie już się pali. To ja uciekam. Dobra. O kuźwa, ale fajny motocykl. Chyba taki. Kupiliśmy Ferrari, widzowie. Kupiliśmy Ferrari, widzowie. Ja pierdzielę. Jeszcze mamy dużo pieniążków, no to jeszcze kupimy sobie coś. Ale fajny luksus. Ja pierdzielę. W końcu będę mógł jakimś fajnym autem się przejechać. Jeszcze kupiłem właśnie sobie nowego iPhone'a, który tu gdzieś jest. iPhone'ek nowy, najnowszy iPhone. Jeszcze kamerę kupiłem, bo będę nagrywał. I jeszcze hantelki sobie kupiłem nowe. Już pieniążki nawet potrzeba. Już wypłacać, mam kartę własną i jeszcze pieniądze. I jeszcze telefon nowy, ja pierdzielę. Ej, widzowie, to jest luksus teraz.
Teraz to widzowie możemy jakby jechać. Wszędzie możemy jechać, tylko nie za szybko. Aha, bo zapomniałem, że gościu zapomniał, że nie zatankował, to szybko pojedliśmy pod stację. I wyjedźmy sobie tamtą stroną, ale i tak jakby, że... No. Ja no, prezentuje się ładnie, widzowie. Bardzo się prezentuje. Mamy tam jeszcze kasę i możemy jeszcze jakiś bucket kupimy. Więc przez Allegro sobie zamówimy buckecik. Uwaga, pakiet sobie zamówimy jakąś czapkę. Uwaga! Zamówić. Dobra, możemy zamówić. To jest, czekaj, to jest fajne. O, ale fajnie w niej wygląda w tej czapce. No, może taką... Nie, to nie chcę. Nie pasuje. Może... O, kij baseballowy będzie fajny. Nie no. Policyjny? Nie. Deska! Ja lubię deskę, dobra. To jest mój nowy skin, widzowie. Mi się bardzo podoba. Jeszcze w ogóle twarz zmienimy, bo ja miałem depilację i uwaga. Mamy twarz... Chyba taką. Nie taką. Nie, może inną, bo w sumie jakby te twa... O, jest! Nie, dobra, to będzie lepiej, widzowie. Dobra, zatankowaliśmy, Boże. Odłączamy i jedziemy. W końcu zarobiliśmy jakieś pieniądze, jest. Nowy iPhone. Fajnie. O, no gościu, co ty zrobiłeś? No i rysa przez ciebie jest, no ja pierdzielę. Gościu, no co ty zrobiłeś? No rysa mam. A ty chłopie, co ty chcesz? Chłopie, wracaj! Dobra, nie ma chłop, chodź tu, chodź. Nie będziesz mi tu uciekał. Wysiadaj z tego wozu, rozumiesz? Wysiadaj. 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 Wysiadaj, chłopie, wysiadaj. Get away. Wysiadaj stąd. Właśnie, wysiadaj. Naprawdę, ale wysiadaj. Wysiadaj, wysiadaj. No co ty, chłopie, robisz? Ja pierdzielę! I kolejna rysa. Teraz muszę jechać do mechanika, kurwa. I zobacz, co tu w ogóle jeszcze da się ogarnąć. Kurwa, do mechanika jeszcze muszę. O, dzwon wybił. Jest kolejna, już 12 jest. Nie, druga. Dzisiaj jest Friday. Poczekajcie, bo nie wjechałem równo.
Dobra. Zaraz tu przyjdę po to auto. Jak się na chwilę robi, a ja sobie na chwilę zajdę do... Właśnie zamówię coś. Dobra. Okej, gościu chyba już zrobił. No i zrobił. Dobra, teraz opadamy. Właśnie chyba kupiłem sobie nowy dom jeszcze, widzowie. Kupiłem chyba willę. Ponad 10, ponad moje oszczędności. 500, pół miliona. I chyba ona jest na górze, nie? No gościu, jedź! Tak! Moja willa! Ja pierdzielę! Jest moja willa. Moja jakby willa, która jest prawdziwą willą. I tutaj, widzowie, żegnamy się z... Część będzie druga, kolejny, a kolejny w, uwaga, w sobotę kolejna część będzie, wlatuje część druga z biedak, z bogacza. Więc, widzowie, trzymajcie się, cześć!